Zadania na spokojnie. Rok 2023, matura podstawowa, termin poprawkowy. Zadanie numer 16. No, tak jak nie życzę nikomu poprawki, tak życzę wszystkim tego rodzaju jak najwięcej zadań. Popatrzmy, dany jest ciąg określony jakimś wzorem. Mamy znaleźć trzeci wyraz tego ciągu. To jest zadanie pod tytułem Gotowi? Start! A3 równa się minus 1 do potęgi trzeciej razy 3 plus 1 przez 2. Po prostu wstawiłem pod n trójkę, skoro trzeci wyraz, czyli A3. Zatem A3 równa się minus 1 razy 4 przez 2, bo minus 1 do potęgi trzeciej to jest minus 1. Zatem A3 to się równa minus 1 razy 2, czyli minus 2. Zaznaczamy odpowiedź B i po błyskawicznym zadaniu 16. Koniec. Dziękuję za uwagę.